Cześć! Dzisiaj znajdujemy się na polach kontrolnych firmy W. Legutko, gdzie rok w rok eksperci wysiewają nasiona po to, by sprawdzić tożsamość roślin. Tych poletek jest około 10 tysięcy, na nich są uprawiane warzywa, zioła i rośliny ozdobne. Najważniejsze informacje o papryce. Paprykę przede wszystkim możemy uprawiać w tunelach, ale również w gruncie. Paprykę dzielimy na ostrą i słodką i również ma mnóstwo kolorów, kształtów, chciałem powiedzieć barw, kolorów, kształtów. Myślę, że to są najważniejsze cechy papryki. Ta przepiękna roślina to szczypiorek czosnkowy. Jak sama nazwa wskazuje, szczypiorek, ale o posmaku czosnku. Już w pierwszym roku wytwarza piękne baldachy ozdobne. Ta piękna roślina to cebula siedmiolatka. Z powodzeniem można ją uprawiać kilka lat na tym samym stanowisku. Przede wszystkim jest uprawiana na szczypior, ale również możemy zjadać jej cebulę. Po prawej stronie mamy kapustę, tutaj mamy kamienną głowę, która nadaje się do kiszenia i również do długiego przechowywania. A tutaj mam odmianę brunszwicką, która ma lekko spłaszczony pokrój i jest idealna na gołąbki. Myślę, że śmiało możemy kapusty podzielić na te właśnie białe i czerwone. Odmiany wczesne i późne. Te wszystkie wczesne do bezpośredniego spożycia, natomiast te późne idealnie się nadają do kiszenia i do takiego dłuższego przechowywania. To jest najbardziej popularny jarmuż. Tutaj, tuż za mną, znajduje się również taki, który zupełnie w zasadzie nie przypomina, ale również jest jarmużem. Jeszcze kawałeczek dalej mamy zupełnie inną formę, bardziej kędzierzawy, bardziej pofalowany.
Idąc jeszcze dalej, mamy tak niesamowity, niesamowity, on nawet nie przypomina, ma długie, długie, można powiedzieć, języki, czyli jak widać różnią się, to są te same kolory od zieleni, ale one się zupełnie, zupełnie, zupełnie różnią. Tutaj mamy jeszcze zupełnie inny, który się wyróżnia przede wszystkim już wysokością, bo już jest wysoki, jest nawet, bym powiedział, ozdobny, a na samym końcu mamy jarmuż czerwony. Teraz opowiem Wam trochę o fasoli. Fasolę przede wszystkim dzielimy na fasolę karłową i fasolę tyczną. Tutaj mamy fasolę wielokwiatową tyczną, która wymaga od nas podpór, ale również możemy przygotować takie podpory, ale również możemy wykorzystać do tego celu płoty. Fasola ma piękne, kolorowe kwiaty. Częścią jadalną to są przepiękne strąki i również nasiona. Nasiona tej fasoli są w różnych kolorach. Tutaj mamy fasolnik chiński, roślina jednoroczna, która wymaga od nas podpór. Wytwarza przepiękne, długie strąki. Spójrzcie proszę, tutaj są one od 30 do 60 cm. Zaczyna tworzyć takie strąki od końca lipca do października. Uwaga, jeszcze najważniejsze, nie ma w ogóle włókien, jest o wiele delikatniejszy i bardziej słodki, nawet od fasoli szparagowej. Bazylia to chyba jedna z najbardziej rozpoznawalnych ziół w Polsce. Tutaj mamy przykład bazylii greckiej, która ma piękny, zwarty pokrój, przepięknie pachnie i nadaje się w zasadzie do uprawy w pojemnikach, w skrzynkach, do uprawy balkonowej, tarasowej, wszędzie gdzie chcemy. Słuchajcie, zapach jest obłędny, ale przejdźmy dalej. Tutaj znajduje się bazylia o nazwie Lettuce Leaf. Słuchajcie, ona się charakteryzuje przede wszystkim ogromnymi liśćmi i to właśnie dla takich leniwych, którym się nie chce obrywać za bardzo, za dużo nie chcemy pracować przy tej bazylii, zrywamy w zasadzie 2-3 liście i mamy gotową przyprawę, czy to do spaghetti, czy to do naszej zwykłej pomidorówki.
A tutaj mamy najbardziej rozpoznawalną bazylię na świecie, czyli bazylię Genovese. Słuchajcie, ten zapach jest obłędny. I spójrzcie proszę, jaki mamy tutaj wielki łan, bo w końcu jak jest znana na świecie, to musi być jej dużo. A tutaj mamy bazylię cytrynową, odmiana lemon. To jest zapach niewiarygodny, jest tak intensywny. Możemy używać ją do w zasadzie wszystkich potraw, do ryb, do koktajli, do deserów, do wszystkiego, co nam podpowiada dusza, a przede wszystkim trzeba zaznaczyć, że to jest zapach niesamowitej cytryny. Tutaj znajduje się bazylia tajska, odmiana Thai Basil. Doskonale się nadaje, jak sama nazwa wskazuje, do kuchni tajskiej. Co jest zaskakujące, łodyga jest ciemna i kwiatostan. Oczywiście staramy się zbierać bazylię przed wykwitnieniem. A przede mną perełka wśród bazylii o wdzięcznej nazwie Dark Opal. Myślę, że doskonale będzie stworzyć taką przepiękną kompozycję z tych wszystkich pięknych bazylii, która nie tylko będzie cieszyła oko, ale również wyśmienicie smakowała. Prawdopodobnie wszyscy znamy ten tradycyjny zielony szczaw, a tutaj proszę, mamy coś wyjątkowego. Przepięknie się prezentuje, równie dobrze smakuje, no i myślę, że może być doskonałą ozdobą w ogrodzie. Bardzo dziękuję za wspólny spacer po polach kontrolnych w Legutko i mam taką nadzieję, że zainteresowałem Was wcześniej wymienionymi odmianami roślin.